Firma Strzepek Group Realty od ponad 25 lat zajmuje się kupnem, sprzedażą, wyceną i wynajmem nieruchomości w New Jersey, Nowym Jorku i na Florydzie. Więcej informacji www.myjerseyhome.com lub dzwoń 201 843 2000. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Monika Adamski, zapraszam. A dzisiaj w programie po raz pierwszy w historii burmistrz Nowego Jorku ugościł Polonię w Gracie Mansion, oficjalnej rezydencji burmistrzów. Burmistrz Nowego Jorku udzielił wywiadu telewizji Rampa. W Bergen County uczczono Święto Niepodległości Polski. Zakończył się 26. festiwal Chopin and Friends. 135 lat obchodziła parafia świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Newarku. A na koniec kalendarza Polonii zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. 26 listopada po raz pierwszy w historii burmistrz Nowego Jorku Eric Adams ugościł przedstawicieli nowojorskiej Polonii podczas Polish Heritage Breakfast w Gracie Mansion, oficjalnej rezydencji nowojorskich burmistrzów. Wydarzenie spotkało się z dużym zainteresowaniem zaproszonych gości z najważniejszych instytucji polonijnych. Gości przywitał Richard Zawisny, prezes Komitetu Głównego Parady Pułaskiego, który przyjął na siebie obowiązki organizacyjne tego wydarzenia. Kolejno zgromadzonych zaadresował konsul generalny RP w Nowym Jorku Mateusz Sakowicz. Następnie do zgromadzonych przemawiał burmistrz miasta Nowy Jork Eric Adams, który zapowiedział już na początku, że pomimo iż jest to pierwsze tego typu wydarzenie w Gracie Mansion, to na pewno nie ostatnie. Burmistrz podkreślał zasługi Polonii dla miasta Nowy Jork. Mówił, że Polacy są wszędzie. Wymienił nowojorskich policjantów polskiego pochodzenia. Wspomniał o polskiego pochodzenia burmistrzu Koch, o Rebece Weiner, polskiego pochodzenia szefowej sekcji przeciwdziałania terroryzmowi w NYPD, czy o Johnu Lieber, który jest szefem MTA i z pochodzenia Polakiem. Burmistrz wymienił z nazwy również Radio Rampa, chcąc podkreślić, jak ważna jest obecność etnicznych mediów w ratuszu miasta Nowy Jork. To właśnie odpowiadając bezpośrednio na moje pytanie, burmistrz obiecał Polonii, że wydarzenie celebrujące polskie dziedzictwo odbędzie się w Gracie Mansion do końca tego roku. Prośba ta i obietnica zostały spełnione. Burmistrz w swoim oświadczeniu powiedział również, że aby Polonia nie przestawała wierzyć w swój amerykański sen i jednocześnie, aby nigdy nie wyrzekała się swojego polskiego pochodzenia. Podczas wydarzenia za zasługi dla miasta Nowy Jork wyróżnieni zostali Andrzej Buczek, lider Polish American Folk Dance Company, Maria Bielska, związana z polskimi harcerzami, grupą Krakowianki i Górale, a także Mary Curie Skłodowska Professional Women's Association, I Krzysztof Matyszczyk, przewodniczący Rady Dyrektorów Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Pan Krzysztof Matyszczyk powiedział, że wyróżnienie to traktuje jako rozpoznanie zasług całej Unii Kredytowej. W Gracie Mansion rozbrzmiała tego poranka polska muzyka i zjeść można było polskie jedzenie, które zapewniła restauracja Pierożek. Wydarzenie było możliwe dzięki sponsorom Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, Pulaski Businessmen Association, Polish Slavic Center i Konsulatowi Generalnemu Rzeczypospolitej Polskiej w Nowym Jorku. Przed wydarzeniem burmistrz Eric Adams udzielił wywiadu Radio Rampa. W rozmowie oko oko ze mną burmistrz pytany był o sprawy bezpieczeństwa, współpracy z nową administracją Donalda Trumpa oraz o jego relacje z Amerykanami polskiego pochodzenia. Burmistrz jednak też zgodził się odpowiedzieć na 25 krótkich, ale wyjątkowych pytań, dzięki którym poznacie swojego burmistrza lepiej. Wszystkie te wiadomości na stronie radiorampa.com. Zakończył się 26. Festiwal Chopin and Friends. W ramach trzech koncertów zorganizowanych przez New York Dance and Arts Innovations publiczność miała okazję oddać hołd Fryderykowi Chopinowi w 175. rocznicę jego śmierci. Publiczność wysłuchała dzieła oraz kompozycje innych nowatorskich artystów, którzy podobnie jak Chopin łączą tradycję z nowoczesnością, to co narodowe z tym co uniwersalne. Festiwal zabrał publiczność w prawdziwą muzyczną podróż przez różne epoki, style i gatunki. W tym roku festiwal odbywał się przy współpracy z muzykami włoskimi. Honorowym patronatem objął wydarzenie Konsulat Generalny RP w Nowym Jorku. Za organizację wydarzenia odpowiedzialni byli Radosława Jasik, prezes NYDAI oraz Andrea Domenici, wiceprezes i dyrektor artystyczny festiwalu. Ostatni koncert festiwalowy miejsce miał 26 listopada w Konsulacie Generalnym Polski na Manhattanie i wystąpili w nim Magda Kuźma, Artom Pak, Francesco Patti i Michael Weiss. 14 listopada odbyła się uroczystość z okazji Święta Niepodległości Polski w powiacie Bergen na północy stanu New Jersey. Uroczyście wzniesiona została też wtedy polska flaga. Jak podają władze powiatu Bergen, 60 tysięcy osób polskiego pochodzenia nazywa hrabstwo Bergen swoim domem. W wydarzeniu udział wzięła wicekonsul Anna Wańczyk z Konsulatu Generalnego RP w Nowym Jorku, która przyjęła symboliczny klucz do hrabstwa Bergen. Powiat wręczył również nagrody za wybitną służbę członkom tej społeczności. Polish and Slavic Federal Credit Union, Piast i Wallington Pulaski Memorial Association to sponsorzy tego wydarzenia. St. Michael's Polish School of Lyndhurst, Aria Chorus of Wallington i Nicolas Copernicus Polish School odpowiedzialni byli za część artystyczną. 135 lat istnienia. 17 listopada obchodziła uroczyście parafia świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Newarku. Rocznica świętowana była uroczystą mszą świętą, a także bankietem, w którym licznie zgromadzeni goście celebrowali to, jak ważnym miejscem i duchową ostoją jest dla nich parafia. Jednym z organizatorów tego wydarzenia była pani Jadwiga Kopala. Bankiet miejsce miał w restauracji Galloping Hill w Union, New Jersey.
Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zaprasza na spotkania z Mikołajem w swoich oddziałach. 5 grudnia w New Britain w Connecticut, 7 grudnia na Greenpoincie w oddziale przy Greenpoint Avenue, 7 grudnia w Garfield, New Jersey, 7 grudnia w Fairfield, New Jersey, 14 grudnia w Copiague na Long Island, 7 grudnia na Brooklynie, 7 grudnia też na Ridgewood. Więcej informacji w mediach społecznościowych Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. 1 grudnia w Kaufman Music Center w Nowym Jorku odbędzie się wydarzenie Paderewski is Back to New York Festival Opening Concert, które zainauguruje organizację festiwalu Ignacego Paderewskiego w Nowym Jorku. Podczas tego wieczoru w Kaufman Music Center odbędzie się również premiera filmu dokumentalnego Paderewski in America, w którym realizatorzy zamieścili wiele dokumentów ze zbiorów Biblioteki Kongresu Stanów Zjednoczonych, Muzeum Polskiego w Ameryce, zbiorów Stowarzyszenia Weteranów Armii Polskiej w Ameryce, Archiwum Akt Nowych, Ośrodka Dokumentacji Muzyki Polskiej XIX i XX wieku imieniem Ignacego Jana Paderewskiego i Instytutu Muzykologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. 6 grudnia o 6:30 po południu Instytut Józefa Piłsudskiego w Ameryce zaprasza na wieczór z nagradzaną autorką i historyczką Clare Morley, która opowie o swojej książce Agent Zo – nieopowiedziana historia nieustraszonej bojowniczki ruchu oporu z II wojny światowej. Książka opowiada niesamowitą historię Elżbiety Zawackiej, odważnej bojowniczki ruchu oporu z II wojny światowej. Znana jako Agent Zo, była ona jedyną kobietą, która służyła jako emisariuszka Armii Krajowej w Londynie, członkinią elitarnej grupy Cichych Niewidzialnych i przywódczynią Powstania Warszawskiego. Clare Morley odkrywa inspirujące dziedzictwo Zawadzkiej i ukrytą rolę kobiet w ruchu oporu. Clare Morley jest historyczką, mówczynią publiczną i stałą współpracowniczką BBC, Newsnight i Channel 5 w Wielkiej Brytanii. Pisze dla The Telegraph, Spectator i History Today, a także występowała w znanych podcastach takich jak History Extra BBC i History Hit Dana Snowa. Podczas wydarzenia będzie możliwość nabycia egzemplarza książki. We wtorek 10 grudnia o 6 wieczorem Instytut Piłsudskiego zaprasza na spotkanie z Johnem Migielem, autorem Project Eagle, the top secret OSS operation that sent Polish spies behind enemy lines in World War II. Jest to książka opowiadająca fascynującą historię wywiadu i szpiegostwa z czasów II wojny światowej, która do tej pory była ukryta w archiwach OSS. Projekt Eagle ujawnia historię Polaków, którzy zostali zmuszeni do służby w szeregach niemieckich podczas II wojny światowej, ale ostatecznie udało im się dołączyć do zachodnich aliantów w celu pracy wywiadowczej za liniami niemieckimi. Operation Eagle. 40 odważnych i oddanych polskich agentów zostało zrzuconych na spadochronach do nazistowskich Niemiec w ostatnich tygodniach II wojny światowej, aby zebrać informacje, które pomogą w postępie aliantów. Książka pokazuje kluczową rolę, jaką polskie formacje wojskowe odegrały w ostatecznym zwycięstwie w Europie.
Pan John Migiel to osoba, która pełni funkcję dyrektora Instytutu Europy Środkowo-Wschodniej, zastępcy dyrektora Instytutu Harrimana, dyrektora wykonawczego Instytutu Studiów nad Europą i profesora nadzwyczajnego spraw międzynarodowych i publicznych, wszystkie na Uniwersytecie Columbia. Jest też byłym prezesem Fundacji Kościuszkowskiej, a w 2011 roku otrzymał Krzyż Komandorski Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej, nagrodę honorującą służbę na rzecz społeczności polsko-amerykańskiej. Obecnie na emeryturze z Uniwersytetu Columbia Migiel wykłada na Uniwersytecie Warszawskim, a mieszka w Greenwich w stanie Connecticut. 9 grudnia w Radio Rampa odbędzie się kolejne spotkanie Polish American Women's Club. Tym razem gościem spotkania będzie Danuta Hamlin, menadżer Fox News, związana z tą główną amerykańską stacją telewizyjną już od ponad 30 lat. Podczas spotkania na przykładzie swojej pracy zawodowej pani Danuta opowie o tym, w jaki sposób skutecznie nawiązywać relacje biznesowe, jak efektywnie się komunikować i w jaki sposób dać się pozytywnie zapamiętać. Aby brać udział w spotkaniach Beyond Polish American Women's Club, konieczna jest subskrypcja na stronie Radio Rampa. Ilość miejsc jest ograniczona i konieczna jest wcześniejsza rejestracja. Dzisiaj to już tyle w kalendarzu Polonii. Dziękuję Państwu za uwagę. Monika Adamski.